Szanowni Państwo, zapraszam na pierwszą część informacji w pigułce na temat, jak rozwijać kompetencje społeczno-emocjonalne w domu. Przede wszystkim musimy odpowiedzieć sobie na elementarne pytanie. Czym są kompetencje społeczno-emocjonalne? Najprościej mówiąc, są to umiejętności potrzebne do swobod- swobodnego funkcjonowania w otaczającym nas świecie. Stanowią one podstawę do budowania dobrych relacji z innymi, ale też, co bardzo ważne, z samym sobą. Mamy tutaj wyszczególnione grupy poszczególnych umiejętności. Oczywiście ta lista nie jest wyczerpująca, jest ich dużo, dużo więcej, ale wymienimy takie dosyć jedne z ważniejszych. Przede wszystkim jest to uczenie się poprzez naśladownictwo, dzielenie wspólnego pola uwagi, rozpoznawanie i wyrażanie własnych uczuć, zdolność do mówienia o potrzebach i preferencjach, ale też, co bardzo ważne, umiejętność proszenia o pomoc, zainteresowanie innymi osobami, budowanie i rozwijanie relacji, relacji z rówieśnikami czy osobami dorosłymi, poznawanie zasad i norm oraz elastyczne podchodzenie do nich, rozwiązywanie konfliktów czy problemów oraz radzenie sobie w trudnych sytuacjach. Mamy tutaj teraz dwa jakby tory, dwie drogi, tak w bardzo dużym uproszczeniu, jak nabywamy te umiejętności społeczno-emocjonalne. Przede wszystkim pierwsza droga, naturalna droga, naturalna poprzez obserwację i naśladownictwo. Na początku tego, co robią, jak się zachowują nasi rodzice, członkowie rodziny, później rówieśnicy i osoby dla nas ważne. Druga droga są to zajęcia specjalistyczne dla dzieci, które na którymś, czy w zasięgu niektórych umiejętności, które wcześniej podałam, napotykają jakieś trudności. Są to na przykład trening umiejętności społecznych, ale też wszystkie inne zajęcia grupowe, plastyczne, sportowe, w ramach wychowania przedszkolnego, tam gdzie mamy interakcję z innymi dziećmi. One też w dosyć fajny sposób wspierają te kompetencje społeczno-emocjonalne. To jest bardzo ważne, żeby podczas takiego wspierania ich w domu, czy na zajęciach specjalistycznych, robić to w jak najbardziej naturalny sposób, poprzez zabawę, aranżowanie jakichś fajnych sytuacji społecznych, rozmawianie o tym. Gdy jest dobry humor, fajna zabawa, to dzieci dużo szybciej się uczą. Przedstawię teraz kilka sposobów, co można robić z dziećmi w domu, by kształtować kompetencję, jaką jest naśladowanie. Będzie to pierwsza i ostatnia kompetencja, jaką dzisiaj omówię. Następne w kolejnej części. Naśladowanie jest to bardzo, bardzo ważna umiejętność, w zasadzie taka elementarna i podstawowa, gdyż jeśli dziecko jej nie opanuje, ma trudność z nabywaniem innych kompetencji rozwojowych. Co możemy tutaj zrobić w zakresie naśladowania?
Są to przede wszystkim zabawy muzyczne, przede wszystkim zabawy muzyczno-ruchowe z pokazywaniem, które dzieci bardzo, bardzo lubią. Ręce do góry, naśladujemy kaczuszki, pokazujemy różne części ciała, robimy to, co rodzic w rytm muzyki. Dla osób, dzieci, które mają większe trudności z nauką naśladowania, polecam programy aktywności ruchowej K N I L-ów. Można o tym poczytać w internecie. Jest to nauka naśladowania ruchów motoryki dużej razem z rodzicem w rytm takiej bardzo rytmicznej melodii. Wiele dzieci bardzo ją lubi i gdy nie chce nauczyć, to właśnie przy tym z chęcią małymi kroczkami to robi. Zabawa. Zrób tak jak ja. Fajnie wykorzystać tutaj lustro, czyli pokazujemy na przykład nos, głowę. Mama pokazuje, czy tata, i dziecko ma powtórzyć. W bardziej skomplikowanej wersji pokazujemy różne, które dziecko ma jakby naśladować, być uważne, co się zmienia. Jak wspomagać to naśladowanie? Poprzez zabawy dźwiękonaśladowcze, które dzieci bardzo, bardzo lubią. Poprzez układanie różnych wkładanek ze zwierzątkami, udajemy ich odgłosy, czy możemy tu wykorzystać też autka, też autka, wszystko w ramach zabawy. Dziecięce muzykowanie jest też fajnym sposobem. Bierzemy jakieś instrumenty, ale możemy też równie dobrze wykorzystać to, co mamy w domu, czyli na przykład łyżkę i jakiś metalowy kubek i dziecko ma tak samo jak rodzic uderzyć na przykład o stoliczek, czy o właśnie ten metalowy, metalowy kubeczek łyżeczką. Na koniec dużo, dużo zabawy, bo tutaj w tej zabawie manipulacyjnej, konstrukcyjnej czy symbolicznej możemy naprawdę uczyć e, naśladowania poprzez to, że na przykład robimy piknik i, e, i misie mają teraz zjeść budyń, więc pokazujemy jako rodzice, jak karmimy misie. Dziecko ma po nas powtórzyć. Możemy też naśladować w stosunku do siebie, czyli pijemy teraz herbatkę, rodzic udaje, że pije i każe, prosi o to, żeby dziecko zrobiło tak samo. W zabawach konstrukcyjnych możemy bawić się w to, żeby zbudować taką samą wieżę z takich samych kolorów. Jest tego bardzo dużo, ale przede wszystkim zabawa, zabawa, jeszcze raz zabawa, żeby w jak najbardziej naturalny sposób kształtować te umiejętności. W części drugiej zapraszam, omówimy emocje, normy społeczne i jak kształtować teorię umysłu. Dziękuję bardzo za uwagę.